Siemano! Elo!
Kurwa, kurwa.
No ziomek, dawaj towar, kurwa!
A co ty tutaj robisz w tych rejonach, ty?
No normalnie, mieszkam, kurwa, niedaleko. Dziękuwa, spierdalam!
Dzięki, dzięki mordeczko. tysiąc pięćset, kurwa, to się szanuje taki.
Trzymaj się! Elo!
Sprawdź wakacyjny obóz na Case Drop kropka E U. Weź udział w evencie i otwieraj niesamowite skrzynie eventowe. Pula nagród to aż pięćdziesiąt tysięcy złotych. Top trzy użytkowników, którzy zbiorą najwięcej waluty eventowej, otrzyma nagrody rzeczowe. Po raz pierwszy podczas wydarzenia odbędą się dwa specjalne giveawaye jednocześnie. Kliknij pierwszy link w opisie i sprawdź najnowszy event.
Gdzie jest ten sklep z ubraniami, gdzie jest taki... Um, schodnik? Yy, I masz...
Kurwa, co schodnik, kurwa?
Co ty pierdolisz?
Ja pierdolę, ale dałeś... Słuchaj, stary, jak już masz pełne info, kurwa, nie musimy tam jechać. Jest schodnik i masz tam takie coś, kurwa.
Czekaj, jest taki...
Możesz wysiadać, kurwa, stary, i biegnij tam prosto.
Ale gdzie?
Cicho, cicho.
Po schodniku.
Czekaj, gdzie to jest?
Mhm, mhm. Weź to, kurde, ja muszę mieć peł... No ty jesteś jakiś wampir. Siema, Trevor, gratuluję jeszcze raz wygranej.
Siema, siema. Dzięki, dzięki.
A.
Oddawaj to.
Ale czuję moc teraz, patrz.
Jest, nie?
Akura! Ała!
Ale ona już prawie skapała tej mapy.
Nie! Ej, kto strzela?
Oła, kurwa, oła.
O kurwa! Ała! Co jest?
Co, co na tu...
Co? Co tu się od...
Karma, kutasie, karma! Co jest? Michael?
Ała! Ktoś strzelał, kurwa!
Karma!
Co za debil strzelał, co się stało?
Dobra, zaatakujemy to pole. Żartowałem. A tu? Czemu nie?
No, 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 no.
Nie! Kurwa! No nie, no jest po grze, no. Spierdalaj. <laughs> Co ja robię, ty? Zmuszam go do pomyłki, zaraz się pomyli. Mówiłem.
Wszedł mi. Wszedł mi. Wszedłeś mi w...
Pojeb! Ła! Kurwa, jeszcze mi kopie! Przestań!
Chuj, co zajebany! Przestań to robić!
Ale co?
Kopiesz mnie.
No, a tam wszyscy dojadą do nas.
Kurwa! Kurwa, zagapiłem się do chuja! Ja myślałem, że zjeżdżamy w prawo, to był zjazd na stację.
Ręce tam podnieś.
Będę strzelał! Jestem za wami!
Oj, za... O.
Mhm.
siedem osiem potrzebne, północny Milton, Shots fire.
Zajebista gra. Przecież to jest kurwa bez sensu ten, ta gra jebana. Wyjebałem mu cały magazynek, kurwa.
Kurwa jebana mać, to jest kurwa!
Mówię, odpalę sobie nasz na chwileczkę. Co jest ty? Co? Co za muza się odpaliła, ty? W tle. Co? Aha, dźwięk z M V P? Dobra, jak będzie, leci se, ty. Nigdy nie miałem. A, a to w grze muza za M V P, ty. Ja mówię, co za muza się odpaliła?
Co? Bez kewa.
Ja się leczę, ja się leczę.
Rzucam ofensywny.
Powalony jeden. Został jeszcze Snejda.
Jeden.